Bądź mną, zawodnik MMA, level 41, odkąd pamiętasz, przegrywaj praktycznie wszystko, co się da, ale ludzie lubią oglądać, jak przegrywasz, więc robisz to dalej, bo masz z tego niezły hajs. Postanawiasz, że zakończysz karierę. No i tak kończysz, no już 17 lat, ale dobra, nieważne ile. Co się będę chwalić, w końcu postanawiasz skończyć to z przytupem. Zostań zaproszony na walkę. Wiedz od razu, że przeciwnik jest lepszy, prawdopodobnie znowu przegrasz, ale nie, nie tym razem. Nie pozwól sobie, żeby tak po prostu przegrać. Postanawiasz opracować plan idealny. Przeglądasz stronę, gdzie można obstawiać twoją walkę. Walczysz w boksie, więc jest zakład, który polega na tym, że kopniesz przeciwnika. Wypłać wszystkie pieniądze, jakie udało ci się zgromadzić na przegrywaniu całe życie. Niezła sumka się nazbierała w sumie. Postanów wrzucić te oszczędności życia w jeden kupon i pomnożyć pieniądze, żeby żyć do końca życia tak jak pan. Wstań rano, w dniu walki, wiedząc, że po dzisiejszym dniu będziesz ustawiony. Wejdź na walkę. Złap przeciwnika za nogę, jakbyś próbował go obalić. Kurde, co ja odwaliłem, przecież miałem go kopnąć. Zaraz mnie zdyskwalifikują i stracę pieniążki. Dobra, jednak sędzia pozwala dalej walczyć. Wlatujesz z kopa. Sędzia przerywa walkę. Zostajesz zdyskwalifikowany, ale wiesz, że plan się powiódł. Wyjdź szybko z gali, bo nie możesz się doczekać, aż wypłacisz pieniążki. Ogólnie wywalili cię z federacji, ale to nic. Wróć do domu. Włącz kompa i zobacz, że zapomniałeś postawić kupon. Brak profitu.